Yo! Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić coś takiego. Yeah. Kolejny odcinek Influenceriady. Nie sądziłem, że doczekam tego momentu. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić beat w stylu Jeremiego Sohana od Okiego. W ogóle dużo miłości dla was za odbiór poprzedniego odcinka. W sensie mogło być lepiej, dużo lepiej, ale jest całkiem znośnie. Będę doceniał to, co mamy. Wbijajcie na Discorda Vision, drugi link w opisie. Ogólnie przekminiłem sobie dzisiaj, że jeszcze poczekam chwilę z otwarciem. Prawdopodobnie dropnę go po prostu razem z trzecim odcinkiem na tym kanale, czyli pewnie za jakieś kolejne dwa tygodnie. Nie no kurwa, postaram się szybciej. Jest jak jest. Było dużo więcej osób, niż się spodziewałem i wydaje mi się, że lepiej, żebyście się tam wszyscy nastakowali. Chciałem też zrobić content z Discorda z oceniania bitów, ale to już swoją drogą, możecie dać znać w komentarzu, czy, czy klasa, czy obciach, czy spoko, czy nie. Myślę, że spoko. Co tam jeszcze? Followujcie Instagram, munek podłoga. Jak będzie mi się chciało, to przyczepię do palca, a jak nie, to, to chuj. Kupujcie też Vision Drumkit, bo po ostatnim odcinku naprawdę sporo z was go kupiło i wielki shoutout dla was za to. No i co? No przechodzimy do cook-upu, zaraz zobaczycie, jaką kosę zrobiłem z tym drumkitem, także kupuj to. Aha, jeśli chcecie szybciej odcinki, jeśli jesteś montażystą, napisz do mnie pod tym filmem, zapłacę. Jakiś komar próbował mnie zaatakować. Shoutout. Ostatnio była woda, dzisiaj jest protein, trzydzieści pięć gram białka, jakaś podróba, bo mnie nie stać. Dobra, let's go. Walimy ten beat do spodu. Ogólnie jeśli zagłębimy się w cały beat w numerze Jeremy Sochan, to szybko usłyszycie, że wbrew pozorom jest on bardzo prosty. Składa się on tak naprawdę tylko z trąbek i perkusji, ewentualnie potem wchodzi ten switch z elektryczną gitarą, z tego co pamiętam, więc jest to ogólnie prosty beat. Ja oczywiście spróbuję go trochę skomplikować. Classic munek. Właśnie doszło do mnie, że przez ostatnie dziesięć minut nie nagrywał się k***a obraz. Ja p***dolę. Dobra, zrobiłem w tym czasie coś takiego. No i spoko w sumie. Ogólnie tu jest dużo zlayerowanych ścieżek, które po prostu sumują się na ten ostateczny efekt. Od razu bez pierdolenia zamontowałbym na to jakąś podstawę typu piano. Wezmę je sobie w sumie z Flexa. Flex też ma fajne rzeczy, a jest w sumie za darmo przy zakupie F L-a. No i fajnie. I już od razu jest tak, wiesz o co chodzi. Dobra, nie wiem, co tu mogę dodać. Próbuję może z jakimś arcade'em. Arcade jest ogólnie fajny na jakieś takie dodatki, tylko że on jest całkiem drogi, ale dopóki będziecie kupować Vision Drumkit, to będzie mnie na niego stać. Fajne ma takie orkiestralne akcenty, tylko czasami trzeba je dużo modyfikować, ale jak się już dojdzie do tego finalnego efektu, to brzmi to całkiem spoko. Jeszcze takie plumknięcie bym dał.
Fajnie w sumie brzmi. Dajmy sobie jakiegoś leada od razu. Klasycznie, Zeno, bez p***nia. Szybki skok na keyboard. Coś takiego, nie? O, jeszcze bym dał taki, taki akcent na początek. Żeby ta melodia miała taki statemencik, wiesz co chodzi? No i kosa. Zlajerujmy to sobie z jakimś drugim leadem. Dałbym jeszcze jakieś takie akcenty na melodii, żeby to się bardziej wyróżniało. O! Wiem, co wam pokażę. Zajebista wtyka. Nazywa się State Machine Beat Flip. Zajebista nazwa. Zobacz, jak to wygląda. To jest przyszłość. Ta wtyka jest darmowa, ale jest naprawdę zajebista. Ktoś ją chyba ostatnio polecał. Chyba Merkury. Pa jakie tu masz dźwięki, stary? Dobra, dajmy sobie taki akord. Szukam sobie jeszcze brasu jakiegoś takiego mocniejszego. Dobra, no, to już jest agresja. Teraz znalazłem jeszcze taki drugi. Zlajeruję go, bo fajnie brzmi w sumie. Spiczowałem jeszcze teraz taki ambient. Może się przyda. To jest właśnie typowe wypełnianie bitu do granic możliwości, ale może akurat będzie brzmieć spoko, jak coś to to dole. Dobra, żeby jeszcze podbić ten respect, damy sobie bass na start, jakiś taki bass a la Riz. Oczywiście skorzystamy tutaj z niezawodnego Vision Drum Kit, najlepszy drum kit w Polsce. Ja w ogóle wam tam niektóre rzeczy wyszczególniłem wykrzyknikami. To są takie typowe goaty, których najczęściej używam, naprawdę są zajebiste. I teraz tak oktawę wyżej. Dobra, jest całkiem, całkiem, powiedzmy. Może sobie to po prostu zlajerujemy z jakimś innym basem. Ten jest fajny. Max Shooter w ogóle fajne, fajne basy też ma. No, przytnijmy to trochę. Fajną dynamikę to ma.
Ale ten basik window z tego drumkitu mojego jest tak mocny, naprawdę on pasuje totalnie do wszystkiego. Dobra, zróbmy tą perkę. Weźmy sobie może takiego spinza. One ogólnie zostały przeze mnie tak zmiksowane, że macie ten efekt przestrzeni w każdym spinzie. Zaraz to odczujecie w ogóle na bicie. W y, Vision Drumkit macie też MIDI, zapomniałem o tym ostatnio powiedzieć, ale możecie sobie po prostu dać A O osiem Starter i wam się automatycznie uzupełni A O osiem po tej najprostszej linii. Macie też tam jakieś bardziej zmodyfikowane spiny, możecie sobie potestować, bo w chuj tego jest naprawdę. A tutaj tą drugą część bym jakoś zmienił, żeby coś się tam zaczęło dziać. Dobra, spoko. Dajmy jakiś hi-hat. Jakiegoś klapa. Dajmy takiego klasycznego może. Nie ma co rozkminiać też za bardzo. Kicka ładujmy. Jeszcze jakiś open hat do tego. Może tak niżej go damy. Dobra, weźmy sobie jakiś MIDI na ten hi-hat, żeby się zaczęło coś nim dziać, bo na razie ni chuja. W ogóle dałbym w tym bicie jakiegoś snare rolla. O. No, sporo tu daje. Jakiegoś crasha może jeszcze dajmy. Ten jest spoko. No i teraz ten beat ma statement. Yo, tutaj Munek z przyszłości. Sorry, że wam przerywam, ale przypominam każdemu o Discordzie, do którego link macie w drugiej linijce opisu. Tak jak na starcie wam mówiłem, na razie nie jest on jeszcze aktywny, bo chcę, żeby jeszcze więcej osób się tam nastakowało, ale naprawdę jestem wam strasznie wdzięczny za to, w jakich ilościach tam dołączacie, bo serio nie spodziewałem się takiego odzewu z waszej strony. Także Vision Drumkit, pierwszy link w opisie, Discord, drugi link w opisie. No i zapraszam was do dalszego oglądania. Zrobiłbym jeszcze takie podbicia z brassów, żeby to nie było takie monotonne. Uuu, i oktawę wyżej. Pana, jak to brzmi.
Dobra, zajebiście. Te trąbki dają tak dużo, to jest niesamowite. Dajmy jeszcze syrenę. Znalazłem jeszcze taki okrzyk e, chóru. Też by się chyba wpasował. Tu bym troszeczkę podbił e, tą górę. Pamiętajcie w ogóle, żeby sobie ucinać te doły, bo jak ich nie ucinacie, to wam się wszystko potem na dole zestakuje i będzie brzmieć jak gówno, a nie chcecie, żeby to brzmiało jak gówno. Zajebiście. Zajmijmy się zwrotką, żeby to troszeczkę się różniło. Zróbmy nawet taką lukę na hi-haty. Czego tu jeszcze brakuje? Jerka. W ogóle nie wiem, otsochodzi, czy wy nie oglądaliście ostatniego filmu do końca. Yy, czytam komentarze i piszę tylko Munek, zrób jerka. Zrobię jerka, zrobię. Tu w M I D I macie też yy, na jerki. Po co się męczyć? Dłużej będę mógł sobie scrollować TikToka. Kurwa, no jest harde. Dobra, nie ma co przekminiać, tak jak przed chwilą wam powiedziałem, TikTok się sam nie poskroluje, nie będę już nic z tym robił. Finalny odsłuch. To jest, aż sobie wezmę wasze zdrowie. Let's go.
Next video standardowo, nie mam pojęcia kiedy. Trzymajcie się. Yo.